No proszę. Gołąbeczki jednak postanowiły do nas dołączyć. Dobrze się bawiliście?
Przecież słyszałeś. A poza tym nie nasza sprawa. Jen, nie mamy kieliszków. Możesz pić z kubka?
Dzisiaj to mogę nawet i ze słoika.
Gitara.
<clears throat> Może zamiast tak chlać w milczeniu nadgonimy towarzyskie zaległości.
Sporo się u mnie działo. Wiecie, królowie, smoki, spiski, a potem odnalazłem Yen.
Niezmiernie nas to cieszy. Opowiedz lepiej, jak było z tym umą.
Długa historia. Jeździłem za Ciri, do Velen, na Skellige. W Novigradzie ratowałem Jaskra.
Pewno znowu chędożył się z kim nie trzeba.
A właśnie przy okazji starych znajomych Novigradu i chędożenia. Co u Triss?
Triss radzi sobie.
A jakiej blizny po Sodden? Znikły już?
Lambert, to już nie jest śmieszne.
Ech, dobrze, to porozmawiajmy o rzeczach poważnych. Yennefer, co chcesz zrobić z Umą?
Mówiłam, że powiem jutro.
Czyli teraz. Jest po północy.
Serio?
Poddam go próbie traw, ale tylko...
Że co, kurwa?
Grzecznie.
Grzeczniej.
No nie. Czy ty słyszałeś, co tak?
Drugi raz prosić nie będę.
Przepraszam bardzo. Chcesz z niego zrobić Wiedźmina?
Oczywiście, że nie. Jak próbowałam powiedzieć, poddam go tylko pierwszej części próby, bo...
Bo chcesz popatrzeć, jak się będzie męczył?
Zaraz ty się będziesz męczył, jak nie przestaniesz przerywać. Żeby przywrócić umie dawny kształt, trzeba wpierw... Jak to wytłumaczyć? Wyobraź sobie grudkę gliny. Żeby ją uformować, trzeba ją wpierw zwilżyć wodą, bo inaczej się skruszy. To właśnie robi pierwsza część próby. Jakby otwiera ciało. Dopiero mutageny zmieniają w Wiedźmina.
To będzie pierwsza próba od lat, od dekad.
Wiedziałam, że wam się to nie spodoba.
Nie spodoba? Nie o to chodzi. Te sekrety były zapomniane. I tak powinno było zostać.
Przecież nie zachęcam do taśmowej produkcji Wiedźminów.
Niby nie, ale do tej pory mieliśmy wymówkę, żeby nie brać uczniów, a teraz musimy to przegadać.
Może innym razem. Komu kolejkę?
Mnie, ale zagryzka się skończyła. Geralt, skoczyłbyś do kuchni?
Mm.
Panowie, korzystając z okazji, miło się piło. Zwłaszcza z Lambertem, ale pora późna.
Nie zasiedźcie się. Jutro ważny dzień.
Nie posłuchał?
Pewnie, że nie.
O czym gadacie?
Eskel opowiadał o zleceniu na samowiłę. Niezła historia.
Zaraz dokończę, ale wpierw kolejeczka.
Jak ty mogłeś tu usiąść? Naprzeciw.
O, ale kopię po wątrobie. Co to?
Mordownia! Spirytus pół na pół z białą mewą. Co się patrzysz? Yennefer poszła, to pijemy na poważnie.
W takim razie jeszcze po kieliszku. No, to lu.
Pięciu. No. <laughs>
To o co chodziło z tą samowiłą?
Wzięła takiego chłopka w tany, a on zamiast się cieszyć, że z życiem uszedł, zakochał się po uszy. Chciał, żebym mu ją złapał. Odmówiłem, więc spróbował po swojemu z rybacką siecią. No i pewnie do tej pory zasuwają na ściernisku Mazurki.
Piękna historia. I z morałem.
Ta, jakim?
Trzymaj się z dala od niebezpiecznych kobiet.
Odczepisz się kiedyś od jen?
Mhm. Jak jej zaufam.
Ty byś za nią w ogień skoczył. A ona to mu pogrywa. Jak zawsze.
Znaleźli się eksperci od miłości, cholera. Żaden z was nie był z czarodziejką.
Nie bez powodu.
Dobra, daj przystojniakowi spokój, bo się nabzdyczy. Patrz, już robi tę swoją obrażoną minę. Masz, Geralt, napij się. Życzymy tobie i Yennefer wszelkiej pomyślności. Zimno tu jak u lodowego giganta w dupie, panowie. Zaraz wrócę. Tylko się odleję.
Dogadujesz się z Lambertem?
Powiedzmy. Po prostu nauczyłem się, o czym z nim nie rozmawiać.
To chyba długa lista.
Mhm.
Pola, młodzieńcy, co to za prywatka? Alkohol, powiadam wam, jest najgorszym wiedźmina wrogiem.
Skąd wytrzasnąłeś ten kapelusik?
Ze skrzyni Vesemira. Krzyk młody w tysiąc sto dwunastym. Staruszek zakładał go pewnie, jak szedł wyrywać panny. Czy jak to się wtedy mówiło, smalić cholewki do dziełek. Młodzieńcy, bycie wiedźminem to nie śmiechy i krotochwile, lecz ciężka praca. Nie dla nas szczebiot dziadek, nie dla nas...
Dobra, dobra. Jeden Vesemir wystarczy. Ściągaj to, bo mu pobrudzisz. I weź polej.
Ech, poleję ci, Eskel, poleję. I to po brzegi, bo bez wódki jesteś drętwy jak księgowy w gipsie.
Ej, zróbmy coś śmiesznego.
A co? Nudzisz się z nami?
Nie, tylko jest jakoś tak.
Nieśmiesznie. Przystojniak ma rację. Słuchajcie, znam taką grę. Nauczył mnie student z Oxenfurtu.
No.
Zaczynasz od... Nigdy w życiu nie... I kończysz jak chcesz. A jak ktoś tę rzecz zrobił, pije do dna.
Brzmi dobrze. Zaczynaj.
Nigdy w życiu nie... Przespałem się z sukubem. No proszę. Po Geralcie się spodziewałem, ale żebyś ty? Eskel, eskel, cicha woda brzegi rwie.
Mam słabość do rogatych kobiet. Dobra, teraz ja. Nigdy w życiu nie obudziłem się po imprezie w samych gaciach.
W samych gaciach po imprezie.
Geralt? Pal licho Lamberta, ale żeby ty? Co by powiedział papa Vesemir?
Myślę, że papa Vesemir piłby tę kolejkę ze mną.
Dobra, Geralt, twoja kolej. Nigdy w życiu nie...
Nie uciekłem od kochanki przez okno.
O, ciekawe, co to za twardziel was nakrył, że tak spieprzałeś.
Nie o to chodzi. To był przyjaciel. Nie chciałem sprawić mu przykrości.
Te, prawdziwy z ciebie druh.
Dobra, panowie, lepiej kończmy. Starczy tej gry, bo już nigdy nie będę mógł wam spojrzeć w oczy.
Uff. Wódka się skończyła.
Kto idzie?
Ja byłem poza grychę.
No dobra, to ja idę. Kuchnia w tamtą, tą?
Słuchaj no, Lambert. Czy ty... Czy ty masz do mnie jakiś żal?
Ja? Niby... Niby że...
No, tak mi się zdaje. A wiesz, ty jesteś dla mnie jak młodszy brat. Łupawy, wredny, ale brat.
Geralt, dawno się tak kurwa nie wzruszyłem. Chodź no tu. Cholera, potłukła się.
Dobrze, że pusta. Ej, a gdzie jest Eskel? Powinien był już wrócić. Trzeba... Trzeba się rozejrzeć.
To zadanie dla Vesemira.
Znowu zaczyna. Zostaw już tę czapkę!
Gdzież się podział nasz młodzieniec? Czyżby w niebezpieczeństwie był Jakowem? Za mną w sukurs!
O kurde. <laughs> Lambert.
Rozlał wino i w nie wlazł.
Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć?
Ja mi się schylił, on mi się chyba pożygał. Eskel! Hop, hop!
Eskel! Eskel!
Eskel! Eskel! Hop, hop!
Eskel! E Ej! Słyszałeś?
E, coś, coś jak e, dyszenie rannej wiwerny.
Cholera. Znaczy doszło do walki.
Aha. Eskel jest gdzieś blisko.
Trzymaj się, bracie.
Spina jebany.
Idziemy!
Eskel! Hop, hop! O! Patrz, tu jest!
Razem z wiernym dzwoneczkiem! Ej, Eskel, pobudka!
Ech. Hm, co? Co się stało?
<laughs> Naprułeś się w trzy dupy. Co się stało?
Uff. Wstawaj, idziemy pić.
Ej, no i spokój się pożyje. Zawsze się tak kończy, jak chlejemy we trzech.
No to doprośmy kogoś, jakąś babkę najlepiej.
Żadnej tu nie ma poza jen, a jej lepiej nie budzić, wierz mi.
A ta czarodziejka, z którą gadaliście, pomyśl, włączymy megaskop, ładnie zaprosimy. A ona się do nas teleportuje i może jakieś koleżanki weźmie, co wy na to?
Ty to masz.
Lambert, ty to masz łeb.
No pewnie, że ma. To jak, wzywamy lożę czarodziejek na imprezę?
To jest! Wzywamy, kurwa! Dobra, jak się tego używa?
No, kręci się tu i tam i, i mówi coś po elficku.
Łatwizna. No to dawaj, jedziemy.
Czekajcie, przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy... że nie jesteśmy czarodziejkami i się wystraszy, nie?
Wiem co. Załóżmy ciuchy Yennefer. Tam są jej torby.
Co ty masz z tym przebieraniem się?
No nie mądrzyj się, bo tak ci zasznuruje gorset, że się zesra.
Też mi się ten pomysł nie podoba.
No dobra, ale jak ta Ida nie będzie chciała z nami rozmawiać, to będzie wasza wina.
Dobra, ja gadam, a wy coś róbcie z kryształami. Kedmil blede do in, hokus pokus, sare mary arce blatana.
O kur...
Co? Co to?
Bardzo przepraszam, pomyłka.
Straż!
Ekscelencji papieru trzeba?
Nie, baranie! Wiedźmini! Wiedźmini mnie dopadli!
Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już!
Kieruj się księciu i tyle.
Zaraza, co za sen.